No dobra, fajnie, ciekawie, kocham. Dobra, witam serdecznie, kolejny odcinek z Among Us, tak, subserwer Discord. Pisze, jak chcecie z nami zagrać, tak, możecie zagrać z nami, tak, dokładnie. W opisie link do Discorda. Dobra, ciężko będzie, możliwe, że bardzo ciężko. Z tymi taskami, ale dobra, spróbujemy. Dobra, pod tym, chyba na lewą stronę, żebyśmy lepiej chyba poszli. Chociaż może jeszcze zróbmy tutaj. O, jesteśmy z Olgą, więc chyba jesteśmy bezpieczni. Chyba, może nie. Nie wiem. Chodź Olga, zrobimy taski wspólnie. Tylko mnie nie zabijesz oczywiście, bo i nikt mnie nie zabije, bo gdybym ktoś mnie zabił, to byłoby źle. Razie nie żyje.
A nie wiem, czy jak to skomentować.
Co wy tam robiliście?
A gdzie jest ciało?
Właśnie się zastanawiam, co Żażulec zrobił.
Czarulec?
Czy to Szazulec był?
Nie wiem, po prostu wchodzę, otwieram drzwi do weaponsów, Żażulec i ciało.
Może był ten.
Też się zastanawiam.
Bo też Ftiro przyszedł.
No ja zbiegam sobie z góry,
Przed chwilą Reginald był jeszcze w labie, ale okej.
Mam dodatkowe podejrzenie, że Żulec mógł to zrobić.
No chyba, że jest superem czy coś.
Ja bym skipnął, bo to jest pierwsza runda ogólnie.
Ale Szażulec to mógł zrobić, naprawdę.
Ale to... nie wiem.
Mógł, nie wiem jakie miał intencje.
Plusik, plusik dla Szażulca i możemy skipnąć.
Damy koledze pograć.
Mam Na pan kwas, wywalmy go.
Dokładnie. Ja mam...
O, dobry pomysł.
Aha.
To w kolejnej.
Aha.
To zbieram jeszcze trzeciego egza. Crafter!
Crafter jak nic ma Knighta. Crafter z Knightem, na 100%, jestem tego 100% pewien. Dobra. Idziemy dalej. Dobra, może na początek asteroidy. To może być. Dobra. Jak my to zrobimy? Możemy na początek zrobić wszystkie w labie i w labie dokończyć kabelki z odklikiwaniem, albo możemy zrobić tak, że zrobimy pokrętła na końcu. To też można. O, bardzo szybkie.
Co, szeryf?
Tak, Żażulec był zły.
O, wow.
No.
Możecie mnie odstrzelić, tak szczerze.
Jak się czuję?
Liki, a od kiedy ty zabijesz Szażulca, bo to takie podejrzane.
Szczerze? Ja tak powiem, po prostu z kolega do mnie pisał i chciałem strzelić w losową osobę, akurat był.
A, to zabijanie Szażulca jest takie na topie, takie cool, takie wiecie, takie młodzieżowe.
<laughs> To był obok.
Ej, wiecie,
To raczej na pewno było samobójstwo.
Dobra, skip.
Duo Blink Blingów umarło.
Dobra, dzięki. Doomsayer.
Dobra, dzięki.
Dziękuję, Doomsayer ma tego. O, wyszedł.
Duo Blink Blingów umarło. Jeden do drugiego.
Doomsayer ma do...
Okej.
Skipujemy i lecimy dalej. No, może dobra, a, ciekawe.
Nie!
No ja już chciałem Wojtka sprawdzić.
Nie!
To ciało już ma trochę, to po pierwsze. Po drugie...
Ma trochę? Jak ja byłem na Vitalsach, to nie wszyscy żyli jeszcze.
Ja chciałem powiedzieć, że Viurit prawdopodobnie był Knightem.
Aha, dobra.
Nie, ja wiem, kto jest
Knightem czy Monarchem?
Nie, Wojtek nie, Viurit nie jest monarchem, ja wiem, kto jest i ta osoba jest, fu, jest taka...
Ta osoba jest czysta.
Tak.
Nestim, ogólnie jeżeli zniknął ci Knight, to dlatego, że Monarch może sobie go anulować podobno.
Tak może i...
Ja mam potem jeszcze prośbę do Michelosa do mojej roli.
nie,
Dobra.
Ja wiem, kto jest monarchą i jakby co on dalej żyje. Ta osoba.
Ja mam pytanie do playera, bo to tak trochę dziwnie, bo idealnie jak... Bo ty mówisz, że nie było w ogóle ciał na Vitalsach, tak?
Nie było wtedy.
Okej, to ja idealnie jak ty zszedłeś...
Musiałem jak, chyba najprawdopodobniej jak zszedłem, to ciało idealnie padło.
tak, Dosłownie w tej samej sekundzie, a wiesz, gdzie jest to ciało?
Nie. Ja poszedłem na lewo.
To jeżeli ciało jest w laboratorium, no to na pewno nie zrobił tego Crafter i ktoś trzeci chyba był w O2.
Ja poszedłem na lewo.
Ogólnie W labie na probóweczkach.
A gdzie w labie?
Tak mi się wydaje, że ktoś był, ale na pewno nie zrobił tego Crafter.
A to już nie patrzyłem tam.
I tu jest problem.
FT-Rob.
I tu jest problem.
Ja w tej chwili byłem.
No to FT-Rob mógł być, tak. No to nasza trójka nie zrobiła
Znaczy nie, to jakby osoba, która... Jak player tego nie zrobił, bo myślę, że to player zrobił, chociaż może to tak nie być. Osoba, która zabiła, albo jest teraz w specimenie, albo zwentowała do admina. I to tyle, co mogę powiedzieć.
Albo ma Szaja. To też może być.
Jeszcze raz jakie pytanie do mnie?
Czy mogę ci zaufać?
A, okej.
Oczywiście.
Dobra.
Szaja ma Funkwas, więc w sumie, a Funkwasa widziałem w adminie tak długi czas. W sumie. No.
Nie wiem, ja widziałem, jak poszedłem na lewo, to Nestima spotkałem. Więc Tam nie mógł.
Ja tam nie wiem.
Na lewo to gdzie?
Ale Funkwas jest wyciszony, to nawet się nie obroni.
Znaczy, Znaczy, no nie, róbcie co chcecie.
On na ZW poszedł. No trochę tak smutno, bo nie ma jak się wytłumaczyć, nie?
Funkwasa wygrał.
No.
Czemu głosujecie na niego?
Bo ktoś powiedział, żeby głosować.
I szybkie dwa taski, dobra, szybko. Szybko, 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 szybko. Dobra. Szybko, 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 szybko. Dobra. Kto? O nie. O nie. O nie. O nie. O nie. O nie. O kurde. Dobra. O kurde, dobra, dobra. Uff. Cholera, cholera. Chodźcie, chodźcie. Proszę, chodź, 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 chodź ze mną, chodź. Chodź. Chodź, chodź tu. Chodź tu. Nie, nie. On umarł, on umarł.
Zgłosiłam to ciało na komsach, ponieważ padło wcześniej.
To jest chyba prawdopodobnie kill Reginalda.
Tak! Tak! Reggie! Reggie, dziękuję! Reggie, dziękuję!
Reginald wygrał jako ten, więc...
No wygrał jako ten, to...
tak, Wojtka. Wojtek chciał mnie zabić. Wojtek chciał mnie zabić.
Aha, bo się zdziwiłam, że on przede mną biegł i nagle patrzę, on nie żyje i coś się stało.
Tak, tak.
Teraz tak.
Sprawdziłem go i był czerwony. <laughs> I chciał mnie zabić w elektryku. Ja wiem, że akurat w elektryku chciał mnie zabić.
A jak on padł?
Ale kto?
Nie bardzo tutaj rozumiem.
Wojtek.
A bo Reginald zrobił wszystkie taski jako ten Phantom.
I to wtedy kogoś zabija?
Tak, tak.
A, dobra.
Co? Jak bardzo czysty jest player?
Co na mnie?
60-70%.
Co na mnie?
60-70, aha.
Ale nie ma prawdopodobieństwa. Ale wiemy, że przynajmniej... Nie ma, nie ma, nie ma. Jakby Traitora to już nie zobaczę. Traitora to już nie zobaczę. Ale dobra bywa. Już moja misja została wypełniona. Że to był Szazulec? Nie, Szazulec? Czy to był Szazulec? Hero? A ja nie widzę, że to ty. Bro, ja nie widzę, że to ty. Zabijam.
Player wszedł do z O2.
No i mnie nie sprawdził, no co to ma być?
I zostawiłeś tam Michelosa?
Nie, właśnie ja Michelosa minąłem w tym problem, że nad Office'em. Więc to jeszcze ciekawsze. Tam gdzie was też ominąłem, to jest jeszcze ciekawe.
Ja Michelosa zostawiłem w L, a ty byłeś przy dolnych drzwiach od L tam w L.
Właśnie on bardzo niedawno był.
Tak, poszedłem od O2, z O2 chciałem do laba, minąłem Michelosa i Michelos no szedł w tamtą stronę.
Ftyrop, a czy ty przypadkiem
Ale jeszcze dwie osoby minąłem, w tym ciebie na przykład, Ftyrop, ale nie pamiętam tej
Goniłem go do L, oznaczyłem go moją rolą i wyszedłem, zostawiając go z playerem. Ale on nie padł w L, tylko padł tam między komsami a O2.
Jeśli ciało jest świeże, to
No świeże na pewno, bo jak ja go minąłem.
Nie zrobił tego Drakalis. I to tyle.
Bo ja chcę jedną rzecz powiedzieć, bo ja 10 sekund temu wchodzę jestem dosłownie w O2 i nie było tam ciała, aż, bo ciało jest, gdzie jest ciało, tak dokładniej? Dokładnie, dokładnie.
Tam trójkącik między O2 komsami a weaponsami.
No to dobra, no to ja jestem 10 sekund O2 i nikt nie wchodził, więc to musiał być albo vent kill, albo że ktoś zabił i poszedł gdzieś, bo do O2 nikt nie wchodził, bo ja jestem w O2.
To nie może być bait.
Albo ty zabiłeś.
Albo bait może być.
O, właśnie.
Właśnie widziałam.
Bait.
Właśnie widziałam Michelosa bardzo, bardzo niedawno i właśnie tam był player, którego Michelos chyba potwierdzał
jeszcze. Był gonił, więc właśnie, nie?
Ogólnie ciało...
Goniłem go tylko do L.
Ciało ma 3-4 sekundy.
No to.
Dobra, FT-Rob, inaczej, mogłeś... Bo Parasite'em możesz się poruszać, czy nie?
Nie.
Mamy Parasite'a w ogóle.
Jak Parasite kogoś zaznaczy, to i Parasite i osoba jakby sparasite'owana mogą się ruszać, kontroluje ta sama osoba.
Mogą?
No.
Jeśli o to ci chodzi, tak.
Ej, okej, to mógł być Parasite. Mógł być Parasite, bo to ciało ma 4-3 sekundy, więc jak FT-Rob nie walnął
Dobra, ja dam teraz na FT-Ropa, ale w kolejnej mi się wydaje, że to Funkwas jest. Jeśli FT-Rob
Ale z czego on jest tym? Z niczego, jedną rundę
Z mojej roli. To jest bardzo proste.
no, ale z roli, no to nic żeś nie powiedział i z twojej roli. No to może powiedz
Niektórzy wiedzą, jaką mam rolę.
Nie wiem, no.
Ale ty nie wiesz i nie dowiesz się.
Dobra, to jak się nie odzywasz, to ja chcę przejmę.
Na czacie.
A, nawet nie patrzyłem. Szarzec, Lokalis, Playcraft, co? No dobra,
Trzy razy
nie było, bo Mówiłem, że Wiurita widywałem.
no. Ale player też jest tyle. Player jest dwa razy, nie ma tu żadnej różnicy, a dwa...
A ty trzy.
A ty trzy.
A dwa, czekaj, ale to kogo żeś sprawdzał cały czas?
Pierwsze dwie chyba rundy Wiurita, jedną jakby miałem Wiurita, ale Wiurit umarł, a potem do Drakalis tylko biegłem.
Wiurit jest...
No dobra, Ale wiesz, że...
A czekaj, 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 bo Wiurit jest też takim duchem jak Reginald, a skoro wiemy, że Reginald był tym, to Wiurit był na pewno crewmate'em też.
Ale... No nie wiem, nawet, no kurde, no za nic, ja nic nie zrobiłem dosłownie.
Za nic powiadasz?
Za nic?
No.
Za nic, tylko mnie zabiłeś!
Tylko trzy osoby zabiłeś.
Nic, kurde, człowieku.
No i znowu Snitch. Dobra, spoko, spoko, dzisiaj już drugi raz. Dobra, spoko, mi się podoba. Rola, spoko. Może być, może być, może być, może być, może nie być. Dobra, G, chodźmy tutaj. I robimy kabeleczki. Na spokojnie ustalimy jaka kolejność. W sumie, no, mogę te ostatnie. Dobra. Sobie po lewej stronie będziemy dłuższą chwilę. Dobra. Dobra, spoko. Okej.
Ciało przypadkiem znalazłem, bo mi się report świecił i nie mogłem go na chwilę zlokalizować. Najprawdopodobniej zabójca wętnął, gdyż ciało jest, no, nie, no choinka przy weaponsach po prawej i najprawdopodobniej zabójca musiał się wętnąć.
Dobra, a ciało wiadomo jak długo leży?
Nie wiem. Ktoś ma...
Jedny, ile tego Jailora jest? W każdej rundzie.
Fire in the hole.
Mhm.
Dobra, wydaje mi się, że Wojtek chyba tego nie zabił, bo był w laboratorium. To raczej by nie zdążył przybiec.
No dajcie Wojtkowi wygrać.
Znaczy no jest węt ewentualny, ale no.
Tylko on chyba przede mną wbiegł do laba. To ostatni Viurit biegał. Chyba że on się zwentował.
A gdzie jest ciało?
Ciało znajduje się no choinka przy weaponsach po prawej, więc tam jest węt ewentualnie do admina i laba. I tak trochę do przedlaba.
Znaczy teoretycznie też mógł się tam, komsami zwentować tam, pod komsami.
A, tam, przy tej.
No przy tych wentach mówię. Ewentualnie no znaczy ja bym chyba raczej go zlokalizował, ale nie wiem ile to ciało ma, więc... Bo ja robiłem tour Elektryka RO2 i teraz miałem do Office'a i tak patrzę, że report świeci, to już poszukałem trochę.
No i co jest?
Ja myślę, że Reginald
Ktoś go odstrzelił.
Reginald chciał do Craftera dołączyć.
Przestraszyłem się. Może przyjdzie do mnie, może przyjdzie do mnie. Byłoby, szczerze mówiąc, bardzo fajnie, jakby Jailor przyszedł. Dobra, chodźmy szybko, szybko. I czy Viurit? Chyba Viurit jest, chyba Viurit. Dobra. A, jednak nie. Okej. I ostatni task. I nie ma.
Ciało leży trochę już.
Juri, czy to nie odbiegałeś od ciała? Bo ciało jest między komunikacją a office'em.
Nie wiem, ja tam stamtąd odbiegałem, ale jak odbiegałem, to nie było ciała. Ja tam zostawiłem tego komedii. Ja zostawiłem tam tego komediego i tam... Nie wiem, co się z nim stało później. Jak widać, to padł wtedy.
No dobra, bo Michelos był w specimenie, więc nie mógł zabić.
Znaczy aktualnie w labie jest ze mną, ale no.
Tak, już.
Ale jesteście razem.
wszystko Zrobione, wszystko jest okej.
No tak, ale jesteście razem, to nie mogliście zabić, więc player też nie mógł zabić.
Jeszcze ktoś był w specimenie, ale to był na komsach.
To ja byłam, bo ja biegałam z Michelosem.
A.
A kto był w specimenie w pierwszej rundzie? To kto nam zostaje? Viurit, Pixel.
Coś mi się nie podoba z tym Viuritem.
No mi się też właśnie nie podoba i to wiem z mojej roli, że mi się nie podoba, ale no to jeszcze nie wiadomo dokładnie co.
O!
Jakby co, Reginald mógł być zły.
Jakby Pixel, dalej jestem cywilem, jakbyś chciał wiedzieć.
Tak?
A FT Rob, gdzie ty jesteś?
Na pewno nie kłamiesz?
Ja się mijałem z Drakalis tam między adminem a specimenem i teraz już jestem, wyszedłem z górnej deko.
Nie kłamię.
No nie wiem, coś mi się...
Jakbym radził.
Bardzo mi się nie podobało to, że zacząłeś mnie gonić, jak cię minęłam koło tego.
Nie wiem, bo ja ci chciałem dać jedną z moich interakcji, ale...
No to jak dajesz
A, chciałeś mi zabić.
Kurde, oczywiście nie
interakcję, to jesteś zły.
Chciałem
potrafię trafić.
Jak dajesz interakcję, to jesteś raczej zły na moje.
Nie no, Spellsinger po prostu.
No,
Nie mogę,
Nie, no, nie ma Spellsingera.
Wątpię, że możesz dawać dobre interakcje.
Nie mam Singera. Nie potrafię robić
Już go nie ma. Już go nie ma tutaj wśród nas. Kurde, no i co teraz? No i znowu, wszyscy impostorzy wybici i nie mam co robić. Nie mam co robić, guys. Co ja mogę zrobić? Nic nie mogę zrobić.
Dobra, musiałam zgłosić przycisk.
Czy musiałem?
Co się dzieje?
Dobra, przyznam się do roli, ale Viurit jest czerwony, a FT Rob jest zielony. I Pixel też jest zielony. Więc albo Wojtek, albo Viurit mi zostali z tego wszystkiego.
Aha.
No to mi się wydaje, że Viurit.
Ja bym wywalił chyba Wojtka i Viurita.
Może lepiej Viurita, bo on tak biegł za mną, jakby
Znaczy-
No.
chciał mnie zabić.
Mhm.
Ja tylko się boję, że on jest jesterem, dlatego tak trochę...
Ewentualnie możemy...
Wojtka najpierw.
Znaczy możemy ewentualnie... Znaczy jeden jest... Znaczy mamy Jailora też, więc ewentualnie Jailor mógłby też zadziałać.
A faktycznie, niech Jailor po prostu Jurita, my damy Wojtka? Tak?
No, to wywalamy Wojtka, a później Jailer Viurita.
Tylko musimy pilnować, żeby Viurit, jeżeli to...
Aha, czyli mnie wywalacie.
Że jeżeli Viurit...
Nie wiem, się jeszcze zatrzymałam z tym wywalaniem i najpierw Jailor niech zadziała, jak się nie skończy, to wtedy.
Znaczy musimy też pilnować, że jak Viurit zaćga Jailora, to będzie mały problem.
Mhm.
Po prostu wszyscy przyklejmy się do Viurita i tyle.
<laughs>
Radzę
No dzięki.
Few Viurit, free Viurit, free Viurit.
Tak jak frytki.
Dobra.
No dobra. Nie zabijcie się tam. Nie zabijcie się tam. Nie zabiliście się tam?
Nikt się nie pozabijał, zobaczymy, czy Viurit trafi jailu.
Pixel?
Nie ten!
<laughs> Dlaczego
Ja bym nie boję się Viurita wyrzucać, ale z drugiej strony też Jailer robi źle, skracając tą liczbę, ile tam osób mógłby spróbować.
Nie jestem jailerem. Nie zabiłem akurat.
Znaczy na pewno Pixel jest dobry, to proszę go nie zabijać.
Ten, kto...
Czy no teraz jeszcze Pixel się claimuje, że nie jest Jailerem przez to.
Kto nie pije szampana, ten Viurit do lawy leci, coś w stylu.
Fajnie.
Nie wiem, zostałeś
Jakby ja nie kłamię, że jestem cywilem tak naprawdę.
Ja będę czekał, aż Pixel będzie... Nie, ważne.
Znaczy ja wiem, kto jest Jailerem i naprawdę bardzo dobrze ci poszło. Teraz powinieneś powiedzieć dziękuję.
Mam pytanie, Michelos, czy to
Autem!
Mam takie pytanie.
Nie spodobałabym się.
Dobra, <laughs> jakby się... Ja bym dalej cywilem, bo nie zabiłem.